Mówi się, że husaria była niepokonana. Ale czy to naprawdę prawda? Największe zwycięstwa, budowanie legendy. Jeśli spojrzymy na ich bitwy, można odnieść wrażenie, że tak. Pod Kirchholmem husaria w liczbie 3000 rozbiła armię trzy razy większą. Pod Kłuszynem przełamali linię, której nie mogła ruszyć cała piechota. A ich szarża pod Wiedniem przeszła do legendy. To był nokaut w skali europejskiej. Obalenie mitu.
Ale prawda jest taka, że nie byli dosłownie niepokonani, husaria miała swoje słabe momenty.
Ciężki teren, błoto, wąskie przejścia. To wszystko potrafiło zatrzymać ich impet. I choć byli elitą, bez wsparcia piechoty i artylerii nawet husarz miał ograniczenia.
Dlaczego uważano ich za niepokonanych?
To, co czyniło ich wyjątkowymi, to skuteczność. Dyscyplina, selekcjonowane konie, długie kopie, doskonale opracowana taktyka i efekt psychologiczny skrzydeł. Wrogowie często uciekali, zanim szarża w ogóle doszła do ich linii.
Więc czy husaria była niepokonana? Nie w każdym starciu.
Ale była tak blisko, że do dziś budzi respekt. I właśnie dlatego została legendą.